Cześć, witajcie na kanale Falovelove. Dzisiejszy odcinek to będzie takie combo, bo będzie właśnie w nim recenzja suszarki i dyfuzora od DevaCurl. Będą moje pierwsze wrażenia po użyciu Cantu Aktywatora tego nowego awokado. No i tak jak też możecie zobaczyć, moja pierwsza stylizacja po ścięciu się na łyso. Zapraszam. Więc tak, jeśli chodzi o suszarkę od DevaCurl, no używałam ją chyba już ładne dwa i pół roku, może nawet trzy lata, więc no troszkę mogę o niej gdzieś tam powiedzieć. Był też wpis na blogu, więc odsyłam na dole, dam linka. Suszarka jest taka no przeciętnie mocna, ma tysiąc sześćset watów, czyli no podmuch jest w miarę ok, ale w sumie mógłby być silniejszy. Za taką cenę no chciałabym na przykład moc przynajmniej dwa dwieście, tak? No jest tysiąc sześćset. No jest to ok, suszy włosy, ale tak jak mówię, nie pogardziłabym większą mocą. Tutaj macie przyciski takie y, temperaturowe, y, tutaj moc nawiewu, a tu jest taki, żeby szybko włączyć zimny. I tak, jeżeli chodzi o temperaturę, no to tu jest chłodny i to jest fajne, bo on jest naprawdę taki chłodny, nie czuć tam ciepła. Y, po środku jest wiadomo średnio ciepły y, i na końcu jest taki już bardziej gorący. I tutaj porównam do suszarki Dysona, że na przykład suszarka Dysona najmniej ciepły miała dla mnie naprawdę jakby za gorący na głowę, a tutaj właśnie ten pierwszy ciepły, czyli jakby ten środkowy, jest dla mnie ok, jest w sam raz jakby na moją głowę, nie parzy mnie. A ten chłodny jest taki też fajny, chłodny, ale też taki jakby no nie za chłodny, że jakby nie marznę przy tym. Ten najbardziej gorący, no jest gorący, w sensie już mnie parzy w głowę, ale być może, żeby gdzieś tam szybko wysuszyć włosy, jak nie ma czasu, no to byłby spoko. No i tutaj mamy przełącznik mocy, też od najmniejszej do największej. Uważam, że po prostu no moc mogłaby być większa, aczkolwiek jest w porządku. No tutaj też taka uwaga, znaczy dla mnie to nie ma znaczenia, ale może dla kogoś ma, że jakby zdarły mi się w miarę użytkowania takie jakby te napisy, te kreski, że raz, dwa, trzy, które właśnie oznaczały jakby moc czy ciepła, czy też nawiewu. No ale tutaj nadal widać może taką gwiazdkę, gdzie jest takie to bardzo szybkie, zimne. Jeżeli chodzi o przejście właśnie tam od ciepłego do zimnego i na odwrót, to jest ono bardzo sprawne, nie trzeba czekać pięć lat, aż to powietrze powiedzmy znowu będzie zimne, czy też znowu ciepłe. No co jest fajne, bo ja zazwyczaj tak suszę właśnie między tym takim chłodnym, a tym średnio ciepłym, gdzieś tam naprzemiennie. Takim minusem dla mnie jest jeszcze to, że tutaj jakby często mi włosy wchodziły do środka tego silniczka, że musiałam jakby bardzo uważać, żeby one tam się nie dostały. Na przykład właśnie w Dysonie nie ma tego problemu, bo ten silnik jest już jakby w rączce. No zresztą odsyłam tutaj jakby do linka, do recenzji, możecie sobie obczaić Dysona, jak on mi się sprawdził. I w sumie poleciłabym tę suszarkę, nie jest zła, gdyby nie to, że ona jest stworzona na rynek amerykański i ma wtyczkę taką amerykańską i to też nie byłoby jeszcze tak złe, bo można kupić przejściówkę. Z tym, że problem staje się właśnie na tym poziomie, że w U S A gniazdka zasilane są napięciem chyba sto piętnaście voltów, coś takiego, czy tam sto dziesięć, a w Polsce, czy ogólnie w Europie napięcie to jest dwieście dwadzieścia. I wtedy pojawia się problem, bo taka suszarka może Wam spłonąć, nie wiem, wybuchnąć ten silniczek i trzeba kupić takie specjalne urządzenie, taki przetwornik, który zmieni nam to napięcie. I to powiedzmy znowu nie byłby problem, gdyby taki właśnie przetwornik, przetwornica nie ważyła pięć kilo i nie zajmowała tyle miejsca. Widzicie, tutaj jest miejsce na podłączenie suszarki, a tu jakby z tyłu jest kabelek, który podłącza się tutaj do naszych europejskich gniazdek. I nie dość, że to jest ciężkie i duże, to kosztuje chyba około pięćset złotych najtańsze, więc jeżeli jeszcze chcecie mieć to stacjonarnie w domu, to spoko, ale no na podróż to zabierać niefajne. Dlatego też właśnie zdecydowałam się na kupno po prostu innej suszarki, tego Foxa, tego z tą pszczółką. To kiedyś na pewno też tam nakręcę recenzję, no ale póki co wracajmy tutaj do tego. I teraz powiem co nieco o DevaFuser, czyli dyfuzor od DevaCurl. Bardzo, bardzo go lubię. Naprawdę podczas suszenia można położyć pasma jakby na tej łapce. Tak samo jak wygniatamy skręt, tak, na mokro na żelu, no to ona robi coś takiego, jakby symuluje naszą rękę, taką rękę Shreka w sumie ja to nazywam. I skręca włosy. Włączamy sobie tutaj suszarkę i ona jakby w tym miejscu nam suszy te takie właśnie poskręcane ładnie włosy i robi takie fajne nawet loczki gdzieś tam na końcach. Minusem tego rozwiązania jest to, że to wydłuża trochę czas suszenia, no bo jest mało jakby tych otworów, przez które wlatuje powietrze i jakby wylatuje też ta para z tych włosów. No przez to czas się troszkę wydłuża, no ale po prostu coś za coś. Ja najbardziej polecam tę suszarkę, jeżeli macie problemy ze skórą głowy. Czy to jakieś infekcje, czy to atopowa skóra, czy łojotokowa, bo wtedy ta końcówka bardzo ładnie wchodzi pod włosy i można sobie naprawdę sprawnie osuszyć dokładnie skalp, żeby tam nie było wilgotno, żeby się żadne grzyby i bakterie tam nie lęgły. Dodatkowo, jeżeli ktoś na przykład lubi właśnie suszyć włosy naturalnie na długości, ale jednak właśnie dla bezpieczeństwa, czy właśnie z tych względów chorobowych chciałby mieć skalp też wysuszony, no to to też jest fajna opcja, bo jednak ten klasyczny dyfuzor Tak tu się przykłada i on może tam gdzieś czegoś nie dosuszyć, a to nie dość, że po prostu sprawnie osuszy skalp, to zostawi resztę włosów mokrą, która właśnie potem może sobie doschnąć naturalnie, jeżeli wasze włosy tak właśnie lubią i po prostu to nie ma wtedy problemu. No i takim jeszcze plusem jest to, że właśnie przez to wkładanie pod włosy podczas suszenia kreuje się tutaj objętość od nasady, jakby te włosy są wtedy takie unoszone, więc to jakby taki kolejny plus. Ja mam tutaj łapkę z takim wejściem, ona pasuje do tego, do tej suszarki. Jednak są też takie wejścia uniwersalne na stronie DevaCurl i wiem, że chyba na stronie Sephora też można kupić. Tu jest takie rozszerzenie i wtedy ono się dopasowuje do większości suszarek jako tak uniwersalne. Oryginalny chyba taki dyfuzorek właśnie kosztuje chyba pięćdziesiąt dolarów, więc dosyć drogo. Można kupić w sklepie Loczek albo na AliExpress taką podróbkę. Ona działa identycznie, naprawdę działanie jest takie samo, tak samo można sobie to dawać jakby no wszędzie. Tylko jakość wykonania jest oczywiście gorsza. No tutaj mamy porządnie wszystko śrubami przykręcone. Ten plastik jest bardzo dobrej jakości, naprawdę twardy i spoko. A tu jednak nie ma tych śrubek. Plastik się lekko wygina, nagrzewa się podczas suszenia, więc dobrze suszyć nim takim chłodniejszym nawiewem, żeby on się gdzieś tam po tym nagrzaniu jeszcze bardziej nie wyginał. No ale z drugiej strony za taką cenę, no czemu nie? Gdzieś tam on kosztuje między dwadzieścia a pięćdziesiąt złotych. I tutaj też ma wejście takie uniwersalne, pięć i pół chyba centymetra średnicy, wejdzie na większość suszarek, no i w sumie no jest spoko, no za taką cenę nie ma co narzekać, działa, podbija skręt, osusza skalp. Jeżeli na przykład zamawiacie z AliExpress, no to ewentualnie może miałabym takie jakieś ale do tego, że być może no nie wiadomo jaki to jest plastik i może pod wpływem ciepła wydziela jakieś tam no toksyczne substancje, ale tego to nie wiem, to jest po prostu taki znak zapytania. Tutaj możecie zobaczyć efekt suszenia. Jest spoko, naprawdę skręt jest podbity, z tym, że też nie mogę tego jakoś tak oceniać powiedzmy obiektywnie, bo to jest moja pierwsza stylizacja po ścięciu włosów, ale na moim Instagramie czy na blogu możecie zobaczyć wiele właśnie stylizacji z użyciem tej łapki, jak te włosy były dłuższe i tam widać, że właśnie były takie fajne ruloniki i w ogóle właśnie to podbicie u nasady. No tutaj też jest ładnie. Suszenie zajęło mi około czterdzieści pięć minut tych krótkich włosów. Jak one były dłuższe, to jednak była godzina. Może gdzieś znajdę czas też ze stopera, to Wam pokażę. Ale zazwyczaj właśnie było to około godziny. No i tutaj na przykład właśnie Dyson już wygrywa, bo Dysonem jak miałam długie włosy, to suszyłam tylko pół godziny, a tym, jak właśnie też miałam dłuższe włosy, no to jednak była godzina. No to jest, kurczę, no dwa razy jakby skrócenie czasu na korzyść Dysona. Tutaj jeszcze właśnie przy tej stylizacji użyłam pierwszy raz Cantu aktywatora tego awokado. Według mnie jest fajny, lżejszy niż zwykły Cantu. No i podbija skręt, ale to jest moje dopiero jakby pierwsze wrażenie. Na pewno potem będę Wam mówić o dalszych wrażeniach, będzie recenzja na blogu jak zawsze, pewnie porównanie też z Lotionem i Cantu aktywatorem klasycznym. I teraz to mycie było właśnie robione tym Cantu oraz klasykiem Syossem Men Power Hold. I teraz Wam pokażę, jak suszę włosy za pomocą właśnie tej suszarki i tego dyfuzora. Kiedyś robiłam tak, że zaczynałam suszyć od skalpu, ale wtedy moja głowa była w gorszej kondycji. Teraz robię tak, że najpierw suszę, podsuszę w sumie długość, potem biorę się za skalp, bo wtedy mogę jakby tak przerzucać włosami, żeby z tyłu mi się nie robiło takie gniazdo, takie jakby skołtunione tutaj włosy. I właśnie takie suszenie mi pomaga, żeby to wyeliminować. Ale dobra, no tyle mojego gadania, zapraszam Was na pokaz.
Po zdjęciu ręcznika bądź też jakiegoś turbana kładę każde pasmo osobno na rączce od DevaCurl, potem przykładam do głowy i suszę gdzieś tak minutę, po czym odkładam z powrotem pasmo jakby luzem. Biorę kolejne. No i znowu układam je zgodnie z jego naturalnym skrętem, jakoś go nie wyginam ani nic, ono samo się tam ładnie pokłada, że tak powiem, na tej rączce. I znowu przyciskam do głowy, w sensie nie jakoś mocno, po prostu kładę. I suszę minutę i tak w sumie każde pasmo po kolei. Kiedy już tak, nie wiem, dwie, trzy rundki takiego podsuszenia zrobię i włosy są gdzieś tak mokre, suche w pięćdziesięciu procentach, zaczynam suszyć skalp. Wtedy wkładam rączkę pod włosy, jakby pod tą górną część i suszę głowę. Najczęściej na tym chłodnym nawiewie. No i tak to wygląda i w sumie tak przykładam to wszędzie, żeby właśnie każdą część głowy dosuszyć. No i to mi kreuje objętość od nasady, także właśnie zapobiega rozwojowi jakichś drobnoustrojów, bo skalp będzie suchy i także powoli mi te włosy tak ustawia, żeby nie było właśnie tego gniazda gdzieś tam z tyłu po wysuszeniu. Kiedy już tak właśnie sobie podsuszę te włosy i z tyłu, i z przodu, i wszędzie. Biorę włosy już w takie większe jakby pukle, w większe części, kilka pukli naraz po prostu, już nie pojedyncze pasma. No i suszę tak jak na początku, przykładam do głowy, potem delikatnie puszczam, no i tak całą głowę i to też tak kilka rundek, żeby włosy już tak no bardzo doschły, nie wiem, w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procentach. Kiedy są mokre gdzieś tak od połowy, to wkładam rączkę od połowy pasm i znowu przykładam do głowy i dosuszam, bo końcówki już są w sumie suche, tak? Więc gdzieś tam nie potrzebują już tego podmuchu.
Następnie przykładam rączkę po prostu po wierzchu, nią suszę, żeby dosuszyć jakieś takie resztki, gdzieś, gdzie nie dotarłam wcześniej. No. No i później już tak przy samym końcu, jak już no naprawdę te włosy są no typowo tak dziewięćdziesiąt procent suche, przerzucam włosy na boki, raz przód, raz tył, raz jeden bok, raz drugi, żeby właśnie znowu nadać objętość i żeby też z tyłu nie powstały te takie gniazda, taki jakby przedziałek drugi. I taka taktyka mi w tym pomaga po prostu. Rzadko kiedy mi się dzieje takie gniazdo, a jak się dzieje, to czasami po prostu naprawia mi się ono, kiedy już mam włosy wysuszone i one pod wpływem jakby własnego ciężaru po prostu niwelują to gniazdo. Tutaj mamy sucharki, odgniatam, no są mocne. Nałożyłam troszkę za dużo żelu, no ale to była moja pierwsza stylizacja po obcięciu włosów i no po prostu nałożyłam go za dużo, bo byłam przyzwyczajona, że na, na długie włosy dawałam go właśnie dużo. Tak już wyglądają odgniecione włosy. No jest widać, że za dużo żelu dałam, ale są ładnie zdefiniowane, jest objętość od samej nasady, skręt także, gdzieś tam widać pojedyncze faloloki, więc myślę, że jestem zadowolona, tym bardziej, że no tak jak wspomniałam, jest to taka pierwsza stylizacja po fryzjerze i z taką krótką długością. Tak więc no jestem jak najbardziej na tak.
Podsumowując, no polecam, myślę, tę suszarkę, jeżeli mieszkacie w U S A. W Europie to się kompletnie nie opłaca. Ewentualnie możecie właśnie sobie nabyć taki dyfuzor, to jest ok, albo podróbkę, to też jest ok. Jeżeli chodzi o mój efekt, no to wiecie, no jestem zadowolona, ale chyba teraz nie będę tak generalnie zadowolona z moich włosów, no z takiej racji, że jak wiecie, no nie ścięłam ich z własnej woli, bo miałam taką ochotę, tylko dlatego, bo miałam problemy hormonalne i po prostu włosy mi się strasznie przerzedziły. I ja się czuję po prostu teraz łysa, no nie wiem, będę musiała się do tego przyzwyczaić, ale o tym też na pewno zrobię filmik. No tutaj macie takie pierwsze wrażenia po tym ścięciu włosów. No tak ogólnie patrząc nie jest źle, ale tak jak mówię, przez to, że ja tego nie chciałam, no to nie potrafię się chyba jeszcze tym cieszyć, może za jakiś czas. No plus jest taki, że jednak trochę czuję, że te włosy szybciej schną i chyba to tyle. Dziękuję za uwagę. Dajcie znać, co sądzicie o mojej nowej fryzurze. Mimo że przesadziłam chyba z przyzwyczajenia już z Syossem, bo dałam go dużo, a teraz powinnam mniej. Czy to jest w ogóle okej? Trzymajcie się i pa pa!